Jeszcze tylko wam powiem, że mnie cholernie korci, żeby sobie tam wejść do góry. No to tylko, że tam są okiennice za, pozasłaniane. Pewnie ciemno jak cholera. Nie wiem, kurde. Na razie czekam na odzew. Czy mi coś powiedzą. Tam też widzicie ten dom na wprost. Też pusty stan. Pustostan. Stoi. Nikogo, żeby się zapytać kompletnie. Jakaś masakra, kurde. Włochy. O. Ten z samolotu nam powie. Widzieliście? Jakby ktoś stał w tym oknie przed chwilą. Kuźwa, tu straszy. A ja tam łaziłem. Ja pierdzielę. Nie wiem. Ząg totalny. A tak stanąłem sobie właśnie, jakby ktoś się pytał przy lewej stronie. Bo dojechałem tutaj, tak widziałem brama otwarta. Mówię, pewnie ktoś tutaj jest, będę wjeżdżał. No to żeby bardziej się, że tak powiem, lepiej, wygodniej wjechać, no to wiadomo, od, od lewej strony, tak, żeby tu się ładnie wyłamać. No ale jak się okazało, to, to na materiale widzieliście co i jak. Telefony po ziemi porzucane, tutaj brama też zarośnięta. Nie wiem, o co tu chodzi, naprawdę. W Polsce już takie coś na pewno by długo nie postało puste. Dobra, nic. Idę kogoś szukać.